Tam jest. Biegniemy. Biegniemy, widzę. Dajcie łapeczki i subiki do góry. Tam była nasza farma. Nieudana. To nasza baza. Oj, oj, oj. Nie wiem, to w ogóle nie jest mi potrzebne. No to nie jest mi w ogóle potrzebne. Obraz jest cenniejszy. Taki ładny. No. Dobra. Biegniemy! Łań, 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 łań. Łań, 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 łań. Dobra, czyli będziemy się wspinać. Ła! Help, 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 help. Dobra, wspinam się, wspinam się. O nie! Ja muszę wrócić do domku. Bo ja nie mam jedzonka, a jestem głodna już.
Mhm. O kurczę. Dużo creeperów było. Okay.
Nie ma. Nie ma żarcia. No dosłownie nie ma nic do żarcia. A zgniłe mięso mogę jeść?
Możesz.
Okej, to w naszej skrzyni mamy tego pod dostatek. Po prostu nie mogę się ruszać.
Złote. Ja chciałem tą skrzynię drugą.
No sorry, widzowie. Ej, jest...
Dać tu, chcę dać tu. Teraz mam dwa lejki. Tylko żeby żaden creeper mi teraz nie spadł.
To już idę i to już szybko pędzę.
A. To jeszcze muszę tak dać. Żeby to się nie otworzyło. Dobra.
O Jezus, jak ja się boję. No szybciej. Gdzie twój nick? No szybciej, szybciej. Hello, creeper! Pum, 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 pum. Haha. I co, lecą te rzeczy? Tak, marchewka poleciała.
Pro. Pro. A tutaj do mnie pro.
Tata, te rzeczy lecą. W lejkach nie ma nic. Patrz, czasami, patrz, mamy złot... No co tyle creeperów? Mam marchewkę! Mamy żarcie! Ja muszę marcheweczkę sobie jeść. Ja muszę sobie wziąć marcheweczkę.
Naprawdę marchewka da mi tylko jedną. Z ogólnie miałem, co sobie zjem. No, cicho. Tak wiem. Mam zatrucie, które po prostu tak jadła.
No nieźle, nieźle. Nam to wyszło.
Ja się po prostu nie ruszam teraz. Widzisz, widzicie? I mnie spada. Długo. To jest 13 sekund.
Tutaj są te kanty. Te kanty nie wiem, czy są istotne.
Uf, minął mi ten głód. No popatrz, mamy zgniłe mięso, nam tutaj dostaje. Mam marcheweczkę, no popatrz, ile rzeczy mam na mapę. Ty myślicie? Ej, burza chyba będzie jakaś. No, burza będzie jakaś. No panie, panie, jakieś tam. A u ciebie ta, ile ta jest rzeczy?
Dwa creepery spadły,
A u ciebie tak mało, a u mnie tak dużo. I to jest moja prywatna skrzynka. Mamy nawet wędkę.
Ale niezła ekspiarka, creeper tam trzeba w tej.
I to jest ta moja skrzyneczka prywatna.
Dobra.
I cały czas będę waliła. O, pająk syczę. Co tutaj? Ej, czemu tak zrobiłeś to? To już wtedy wlatywało.
Tak.
To mam ta, ja tam ledwo dosięgam.
Dobra, no to niszczę to.
Niszcz to. Thank you. Dziękuję. Muszę tam patrz, ile mi wyleciało rzeczy. No G!
Dobra, ja sobie też podjem to zgniłe mięcho.
Teraz się nie ruszałam.
Mam 14 mam. Będziesz walczyć?
Tak. I w ogóle z czym?
O, ja nic nie dostałem. Tak, uleczyłem, znaczy...
Hop. Hop. Okej, dzisiaj będę cały czas walczyła kamienną siekierą. Ha, ha. Dobrze, leżysz. Chyba w ogóle nie zadzierać. Więcej was tutaj nie mogło być.
Ja robię tak. Ja robię...
No ja oszaleję z nimi. Chyba? Nie ma? Nie ma. A to ja naprawdę, popatrzcie, ile mi rzeczy. No, cicho. Nie, to jest 17, 17. Nie wiem, spada.
Tak, jedna strzała mi wpadła.
Już jest w mojej skrzynce jest 6, a ja mam chyba 20 już.
A co, on jest strzał?
Także nie, 14 mam.
Ja mam 19 strzał.
No, to będzie można za niedługo robić.
Mamy już łuk. Przez ciebie podniesiony jakiś.
Mnóstwo tego mamy. Ja już mam tych łuków 5 chyba.
A ja 0. Ej, no dosłownie mam 0.
Do skrzyneczki dam.
Tylko jeden mi łuk wpadł, taki bardzo zniszczony. Mam hełm.
Ja do skrzyneczki odstawiłem.
Co? Nie.
Proch. Nie wiem, co się z prochu robi, ale dobrze, że jest.
Nie wiem. Ile łuków mam? Dobra, to ja też dam swój. Wiedźma! Wiedźma! Ta wiedźma nam tutaj wpadła. Ale na szczęście mnie nie zatruła, ale wpadła wiedźma. Może jakieś mikstury. Sproszkowany redstone mi wypadł z tamtej wiedźmy.
No to nie.
Ej, to ta, ona mnie prawie otruła. O boju. No nie, ja się boję wysokości.
To co, nagramy taki ten? Taką zajawkę dla widzów, że jaką mamy fajną. Aha, to musimy chyba odejść na chwilę, żeby ich się tam namnożyło.
To ta, nie ta, to
Dobra, to nie.
to dla mnie głupie takie ten.
Dobra.
No, sio. Co? Mam blok węgla. Na ciebie? Na sproszkowany redstone. No co to za jakaś burza dziwna?
W tą stronę się można.
Boże, Boże, ile tych potworów.
Walczysz?
A na zombie. Zombie w jakimś mundurku. Nie wypadł ci ten mundurek. I też.
Ile masz expa?
22.
Wow, ale się naekspiłaś. Ja mam 20.
To szkielet miał jakiś zaklęty łuk. Szkielet miał, a nam nie wypadł.
Tak?
No dobra, co?
Żebyśmy tylko nie przespali, jak noc będzie.
O nie! No nie, mi siekierę zniszczyli. No więcej was tutaj nie mogło być. No spokojnie, wszystkich was załatwię. Możecie się ustawić w ładną kolejkę. Mam 11 żelaza. Mniam. Znaczy, jakie mniam?
A mamy jakieś tam z tych pająków nici może wypadły?
Tak, ja mam 7 nici, a w swojej mam 0.
Ło. Dobra, to dobra.
A ta manita z pająk spadł i się zabił, bo normalnie tak wysoko skoczył.
Możliwe, no tam.
Nie,
Tutaj trzeba uważać. Swędzi cię coś?
nie, powiem wszystko, Piotrek, wszystko jest git. Mam w ogóle tyle pochodni.
Dobra.
Zbrój miał złote nogawice.
7.
Złote nogawice, złote nogawice. Mam złoty hełm, a w swoim nie ma złotych nogawic. No tak się to... Patrzcie. No wiem, że to jest trochę dziwne, ale złote nogawice, no to trochę dziwna nazwa, prawda? No. Łuk mam. W skrzyneczce.
3. Jedna wełna. To za mało.
Oj, jaki jest wyczerpany ten mój łuk. Ej, no patrzcie, to jest ten... Chyba... Ten wyczerpany. O. Tata, już słońce zachodzi. Jest taki promyczek. No, no a później was załatwię. O, oj, oj, oj. Nie wiem, jak ja jeszcze żyję. Pip.